Proszę pana, mówi Hymel Jadziga, Lipinki Łużyckie, Łączna 40, Łączna tutaj jak się wjeżdża. Zaraz koło poczty objazd tutaj. Zgłaszam. Wybuch serca, ktoś nam podpalił serce. Co podpalił? Nie wiem kto. Ale co podpalił? No nie wiem kto. Ktoś podpalił. Nie kto, tylko co? Słucham? Co podpalono. Mówi Hymel Jadziga. Tak, ale co się stało? Styrta jest podpalona. I styrta już prawie się dopala. Tasiana, tak? Lipinki Łużyckie Łączna 43. Tak I to... za pocztą w koło. A Straż Pożarna jedzie? Słucham? Straż Pożarna. No ktoś podpali, ja nie wiem to. A Straż Pożarna? Słucham? Czy Straż Pożarna powiadomiona jest, czy jedzie?